Ludzie znajomych, a nawet przyjaciół mają różnych i to jest całkowicie normalne. Jednak sytuacja, w której polski multimilioner, którego przeszłością zajmuje się prokuratura, Leszek Czarnecki, przez swojego pełnomocnika Romana Giertycha może dotrzeć do największych polskich polityków, stawia znaki zapytania. Tak było w przypadku Donalda Tuska.
Umówiłem się z nim na ten tydzień przyszły i będę wiedział, co planuje. Już chyba, chyba będzie już miał jakąś decyzję. Jak myślę.
No to dobrze, jak mogę w czymś pomóc, to z chęcią pomogę.
Ja muszę was w ogóle spotkać.
A jak mogę nie zaszkodzić, to nie będę szkodził.
Było nawet plany, aby na spotkanie w szampańskiej atmosferze w weneckim hotelu zaprosić Radosława Sikorskiego.
Może przedzwoń do Radka, jeżeli miałby ochotę, to też serdecznie zapraszam. Ale to tylko pod warunkiem, że wy przyjedziecie.
Mhm. Radek będzie w Warszawie. Teraz też.
Wiesz, mógłby wziąć N i na jeden dzień do Wenecji wyskoczyć, nie? Przepraszam, że to tak based on the very short notice, ale jesteś świadkiem, właśnie na to wpadłem.
To ty musiałbyś z nim pogadać, to mi nie wypada. O, sorry, ale to...
Ja wiem, ale to najpierw ty się musisz zdecydować.
Aha. Mhm.
Jak się zdecydujesz, to ja natychmiast do niego zadzwonię.
Kontrowersje wzbudza fakt, że Leszkiem Czarneckim od lat interesuje się prokuratura w sprawie afery Getback, w której poszkodowanych zostało ponad dziewięć tysięcy osób, a straty wyniosły trzy miliardy złotych.
Te śledztwa, które były prowadzone w sprawie interesów, które um, prowadził Leszek Czarnecki. Przypomnijmy, że no, Leszek Czarnecki wykonał dokładnie ten sam manewr, jaki wykonał potem Roman Giertych, chociaż nie zemdlał, tylko uciekł po prostu z kraju i, i do tego kraju nie wracał, no, ponieważ oczywiście groziły mu zarzuty karne i widocznie Leszek Czarnecki miał świadomość, czym się zajmował.
Biznesmen prowadził dwa banki, Getback i Idea Bank. Oba splajtowały. Na ujawnionych taśmach z dwa tysiące dziewiętnastego roku słyszymy, jak to Leszek Czarnecki mówi, że będzie domagał się zadośćuczynienia od państwa i że będzie o to łatwiej, gdy Platforma wygra wybory.
Co do wysokości szkody, to szczerze mówiąc, yy, że ona istnieje, to, to jest jednoznaczne, to tam wystarczy pokazać, to wiesz, właśnie siedemset baniek, które w samym G N B wyszło w listopadzie, plus tam dodatkowe trzysta w Idei i, i jesteśmy w domu, plus y, zepsuta reputacja i tak dalej, i tak dalej. To co do tego, jeżeli tylko jest podstawa prawna y, roszczeń, to co do szkody, to, to ja jestem spokojny, że ją się da wyliczyć. To ja z tym nie mam problemu.
A co do, co do podstawy prawnej, to chyba nie, nie mamy wątpliwości, że jest. Jest oczywiście problem Achmei i to on jest. I on będzie moim zdaniem rozstrzygnięty trzynastego października. To znaczy, jeżeli PiS wygra wybory, to stanowisko sądów unijnych będzie takie, że można uznać, że Achmea wobec Polski nie obowiązuje. Bo założenie...
A jeżeli nie wygra z kolei, to ja nie mam problemu się sądzić w Polsce.
No,
No, no dokładnie, to ja, ja, ja się zgadzam wtedy. Ja nie mam problemu poddać się orzecznictwu w Polsce. Ty też byś nie miał problemu.
Oznacza to, że biznesmen doskonale wie, że gdy wybory wygra środowisko Donalda Tuska, to jemu włos z głowy nie spadnie. Nieważne, czy jest winny, czy też nie jest. Poraża fakt, że wielu przedstawicieli klasy politycznej nie widzi w tym żadnego skandalu.
On de facto doprowadził na skraj upadłości te dwa banki, nie przedstawiał planów naprawy, one były nieakceptowane przez Komisję Nadzoru Finansowego. I teraz rozmawia i mówi o tym, że będzie domagał się odszkodowania miliarda złotych. I jest taka sugestia, że jak wygrają wybory, to ten miliard dostaną i państwo nie widzicie tutaj żadnego problemu. No halo ziemia.
Z ujawnionych taśm wyłania się także charakterystyczna dla obozu Donalda Tuska pycha. Mężczyźni martwili się, jaka to będzie tragedia, kiedy wzrośnie płaca minimalna.
Ja powiem ci, plany gospodarcze PiSu, które ogłaszają, no wyglądają atrakcyjnie z, z punktu widzenia elektoratu.
już nie wiem, dlatego, że to będzie dla przedsiębiorców to jest, to jest, to jest tragedia. To. Znaczy podniesienie pracy minimalnej do, wiesz, trzech tysięcy złotych, tak?
Jak widać, co jak co, ale walkę ze wzrostem płacy minimalnej rząd wziął sobie do serca i ekipa Donalda Tuska w przeciwieństwie do swoich poprzedników już nie pomaga najmniej zarabiającym.
Relacja płacy minimalnej do przeciętnego wynagrodzenia teraz po latach wzrostu ym, będzie obniżona i ten wskaźnik nie będzie wynosił pięćdziesiąt trzy procent jak do tej pory, tylko pięćdziesiąt procent.
Ale płaca minimalna dla milionerów to nie taki duży problem. Prawdziwym zmartwieniem było zniesienie górnej granicy składki Z U S dla przedsiębiorców.
E, to jeszcze jak to, najbardziej boli zniesienie limitu na ZUS.
No i limitu. No, to, to jest,
To potwornie boli.
to, to są, wiesz,
E, to powinien, to powinna prasa bębnić w to, bo to sobie niewiele przedsiębiorcy, nie wszyscy sobie uświadamiają, jakie to są koszty.
to są ogromne koszty. Również w moim przypadku to są gigantyczne.
Mnie to będzie kosztowało mniej więcej jakieś, szacujemy, siedemdziesiąt do osiemdziesięciu milionów złotych rocznie.
Mhm.
Nieźle, co?
To.
Ekstra składeczka.
Szlachta nie może być tak samo traktowana jak pospólstwo.
Parlamentarzysta pierwszej kadencji mojej służby w Sejmie.
No chyba że chodzi o wysokość składki Z U S.
Muszę powiedzieć, że wczorajsze zachowanie posłów Jarosława
Ona akurat może być taka sama dla wszystkich.
Miliarder Czarnecki i milioner Giertych chcą płacić taki sam ZUS, jaki płaci fryzjerka, która do spółki z koleżanką wynajęła sobie jakąś wnękę w centrum handlowym, w centrum handlowym i strzyże tam ludzi szesnaście godzin na dobę na dwie zmiany, albo tyle samo co hydraulik, który swą starą Furgonetką jeździ do różnych awarii. Notabene furgonetką, którą zakażą mu już niebawem wjazdu do centrów wielu miast ze względów na Zielony Ład.
Ujawnione nagrania ukazują pychę i pogardę dworu Donalda Tuska. I choć od pierwszej afery taśmowej minęło jedenaście lat, to podejście do zwykłych ludzi wśród elit jest cały czas takie samo. Paweł Błoch, Republika.